Tam dnia kolejnego jestem w szpitalu, ale wszyscy tu na bosaka się wchodzi, bo się buty zostają na zewnątrz. A teraz jestem w poczekalni tutaj. Elegancko na dworze. Parku można by powiedzieć. Słuchajcie, wszystko pozałatwiałem. Tutaj jest, no, można powiedzieć, inne Chinatown. Zresztą całe to miasto to jedno wielkie Chinatown. Pojadę na market, kupię jakieś owoce morza, mięcho dla psa, no i żeby tam strajli, bo tam jest mama, rodzinka, także trzeba ugościć. Słuchajcie, bo nie mam nawet gotówki, a tu za parking trzeba było gotówką, tam już w szpitalu zapłaciłem, przepłaciłem, zamiast 25 centów to dolara dałem, bo tylko przelewem mogę. I dlatego się nie zapuszczam na ten ryneczek. Poza tym dzisiaj się goście też zapowiedzieli, więc kupię to, co można tutaj na zewnątrz i tyle, nie? Słuchajcie, no i tu mięcho dla psów, bo teraz mamy więcej psów. Dobra, trzeba zapłacić. Zobaczcie, jakie kości też fajne. Tutaj taki street food. Dobra, ja jadę dalej, już jestem w połowie załadowany, że tak powiem. Byłem jeszcze tu, chciałem ostrygi kupić, ale nigdzie nie widzę ostryg, więc pewnie były święta i wykupili, a rybacy nowych nie dostarczyli. Bo gdzieś widziałem takie słabe bardzo, to nie kupiłem. No i dobra, to będzie bez ostryg dzisiaj. Kupiłem to normalnie tu narozrabiały. Nie mogę lodówki otworzyć, bo chcą wejść do lodówki wszystkie. Ja tylko chcę sobie coś wyciągnąć, nawet zostaw ten grzeczny pies, bo czeka. I Lejla, bo gdzieś tam czeka też. No to teraz jak wyczuły, to już jest masakra, nie? Słuchajcie, Strejle śpi, a mamy gości, którzy, jej mama i tuktukarz, których trzeba nakarmić, więc ja nakarmię. Zrobię na boczku, na słoninie, na salce, na słoninie jajecznicę z pomidorami, a tu ryż z warzywami. Dobra, tu trzeba teraz wbić jajka, a tu wrzucimy ryż, jeszcze inne warzywko. No i pan Adam taki lunch dla rodzinki tu przygotował. Oni lubią jajecznicę Azjaci, taką mocno ściętą, mocno zapieczoną, zasmażoną, taką suchą, nie po naszemu. Nasza kiełbasa, oliwki tutaj lubi towarzystwo, to mają oliwki. To jakieś ich khmerskie ryby. Tylko trzeba to było podać. I ryż. No i tak się prezentuje lunch. Sreje wróciła z zakupów. Jest też nasz tuktukarz. Kupiła mi fajki. Słuchajcie, przyjechali Rosjanie, Ukraińcy, razem są, mieszane towarzystwo. I jest teraz taka tradycja tutaj, że też się na ten khmerski Nowy Rok posypuje pudrem. Także nas Khmer New Year, tak więc nas posypali.
Khmer New Year.
Także to nie jest od mąki na pizzę. Lejli też się trochę pudru dostało. No i taka Honda Shadow fajna zaparkowała. Tam skuterek. Mamy do podania dwie kiełby. Kiełby już są gotowe, chleb podpiekam. To jest jedna, to jest druga. Dobra, robimy porcję jeszcze sobie zdjęcia. Dobra, teraz robimy pierogi.
Лучший гор могут быть только горы, на которых еще не бывал.
Co tu się dzieje? Akcja jest. Wataha walczy, trenuje. Mama tu chce mnie, ale to się odgryzają. Krecik. Krecika za nogę wyprowadza. Słuchajcie, to jest nasza pizza, pizza na szynce. Mix of all z szynką. Mix of all, czyli wszystkie warzywa, tak? To nie jest może taki stricte mix of all, ale to jest ta pizza z szynką i zaraz ją do piekła wrzucam i później pokażę Wam efekt. Dobra, pizza zrobiona, to sobie teraz robimy jeszcze z Israelem zdjęcia. Już mamy też bazylię, liście bazylii, także dokładamy. Słuchajcie, i teraz taka oto sytuacja. Dwa przyszły. Stół zwinęliśmy, ja ich nie nagrywałem w czasie tego, to jeszcze były inne osoby, dlatego tam się nie chciałem pytać. To znacie naszą parę, rosyjsko-ukraińska para. Dobra, dawajcie.
Dobra.
Na zdróweczko. Słuchaliśmy radio, jak to się nazywało tutaj?
Ty wiesz, jeszcze nie fajnie.
A jak nazywa? Australia rozpala grilla. Bo na wieczór robimy grilla, mamy trochę owoców morza, co kupiłem i tak dalej, nie? Słuchajcie, nakarmiłem psy dwa razy i no, kurde, 2 kilo mięsa zniknęło, nie? Dla nas coś odkroiłem, sami sobie będziemy jeść jeszcze. I słuchajcie, Australia robi krewetki. Takie krewety kupiłem dzisiaj, takie lepszejsze. Na niebiesko. Kotleciki małe, coś żeby na grilla wrzucić po prostu takie, nie? Potłukłem to wszystko młotkiem, tak jak na schabowego, jakieś przyprawy i tyle. No i mięcho poszło do mojej marynaty, nie? Dobra, i Strejle tutaj układa te krewety. Jeszcze będzie mięcho. O, tak już na wieczór, nie? Z żółtym serem, bo to będzie takim zasmażanym. No i tak jak wam mówiłem, już są nadziane żółtym serem. Także działamy. A tam psy śpią. O, a tu się robi nasz grillek. Ja to na to się szykuję, bo to jest z takim słoniną. No i tak mamy na stole teraz, nie? Ostro jeszcze tak nadziewa troszeczkę, nie?
Four cheese.
Nie. A ja na naszego grilla jeszcze taki ryż podstawiam. O właśnie, coś takiego. Także mamy coś takiego na stole i coś takiego tutaj. Dałem nasze kreciki. To ty na schodach tak sobie zasnął. Jak to tak na schodach? Łatwiej wejść, trudniej zejść, pamiętaj. O. Wow, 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 wow.
My New Year.
Fajnie.
Happy New Year!
Wieczorną kolację wjedzie do nas tuk-tuk do garażu restauracji. Wjeżdża do środka.
Okej. Dnia kolejnego lub w kolejnym odcinku, nie wiem jak to składam. Zaraz jedziemy się wykąpać nad ocean. Słuchajcie, miałem dzisiaj nie otwierać, to już nie będę was trzymał w napięciu, bo miałem dzisiaj nie otwierać, było nieotwarte, bo dziś lecę do Chin w nocy. Już stoliki stały nogami do góry na tym, zestokowane, to się napatoczyli. Jak wy się tam nazywacie?
Cześć, apetyt na podróż z tej strony.
Na YouTubie, tak?
Na YouTubie wszędzie.
Na YouTubie dokładnie. Na YouTubie, na Instagramie i na Facebooku.
Apetyt na podróż. Macie jakieś logo, widzę, wytatuowane?
Tak. Nie, nie mamy loga wytatuowanego, nie, nie, nie.
Nie, nic nie mamy. Ale mamy tylko, że o podróżach, no.
Aha. O, pokaż, bo to fajne, widziałem, właśnie zauważyłem, nie? Dobra.
Podróżujemy w rocznej podróży po Azji. Teraz pyka nam trzeci miesiąc.
Tak, jesteśmy na plecakach, z plecakami podróżujemy i po prostu enjoy.
A gdzie plecaki?
<laughs> Tak, w hotelu, a teraz stęskniliśmy się za polskim jedzeniem.
<laughs>
No i...
Tak, i przyjechaliśmy właśnie do Adama, żeby najeść się kiełbasy i bigosu na zaś, bo później lecimy dalej na Wietnam i nie wiadomo, kiedy trafimy.
Tak. A mi to pasi, bo muszę już te ostatnie resztki wyprzedać.
<laughs> Ktoś to musi zjeść.
Komuś trzeba wcisnąć, nie?
Tak, ktoś to musi zjeść.
Psy już się nażarły, <laughs> zostaliście już tylko wy.
No! <laughs> Ty się nażarły na
Dokładnie.
No.
końcu.
Srejle kupiła na lunch dla mamy i tu tuktukarza, wujka, taką rybę. To jest taka duża chyba, to jest sumowata. Sum w takiej panierce, no i wewnątrz trawa cytrynowa, sałatki i taki ten. A ja robię dla naszych gości, muszę podać jedzenie, bo tak się zagadali im trochę, nie? A oni głodni siedzą. A Polak głodny to zły.
Nie jesteśmy głodni, dobrze rozmowa nam idzie, także...
Właśnie, właśnie.
Tak.
Nie jesteśmy głodni, nie mów tak. Polak zawsze jest głodny, a jak jest głodny, to jest zły,
To jest zły, no.
Ale my nie
wiadomo.
Dobra.
jesteśmy. <laughs> Na spokojnie.
Kontroluj babę.
A niech mówi co chce, to ja będę kontrolował.
<laughs> No. Dobra.
Wędzona, kiszony.
Tak, podajemy takiego tutaj wpierw startera, byśmy powiedzieli. To jest wędzona szynka, robiona przez Polaka. Z ogóreczkami, które my robimy. Oliwki, coś tam jeszcze. I donosimy jeszcze kiełbę. Polska kiełba. I wchodzi jeszcze bigosik, proszę.
Pachnie naprawdę super. Jeżeli to tak smakuje, to wow.
Pachnie wiosną.
Pachnie święta.
Dobra, to ja nie przeszkadzam. Robię swoje, bo mam troszeczkę jeszcze roboty. Tutaj macie pieprz, musztarda. Tam macie jakieś oliwy, jakbyście jeszcze chcieli, ale to bardziej...
Poradzimy sobie, a jak coś, to będziemy cię wołać.
Tak, dziękujemy.
Dobra.
Ale zainteresowanie.
Słuchajcie, odpaliłem drukarę. Drukuję sobie bilety i ubezpieczenia, wizy, pieniądze, wszystko co się da na wyjazd.
Słuchajcie, nawet dobrze, że wyjeżdżam. Widzicie, woda tu jest cały czas, nie? Na początku było trochę, myślałem, że psy nalały. A skąd ta woda? Rura pękła tu i będą rozkopywać cały tutaj nasz przedsionek i naprawiać. Akurat dobrze, bo dzisiaj wyjeżdżam.
Pokazały się jakieś różne komunikaty i nagle zaczęła działać. Ni stąd, ni zowąd, w ogóle genialnie.
Słuchajcie, przyjechaliśmy nad morze. Przyjechaliśmy w takie miejsce nie najlepsze, ale chodzi o to, że tu nie ma zbyt dużo ludzi przez to. A my z psami jesteśmy, nie chcemy, żeby tego. Zobaczcie, jak Lejla szaleje. Zobacz, zobacz tam.
Raz, no. Wariatka.
Mamy dwa psy małe.
Wypuszczaj. Mamy się apetyt na podróż.
Z nami jest apetyt na podróż. Uważajcie, żeby wam nie odwiozło.
No właśnie.
Aha, tak.
Bardziej tu, nie? Gdzieś.
Ale to daleko nie odpłyną.
No, mogą do Tajlandii nawet. <laughs> Tędy.
Najwyżej to wpław.
Tak, wariują te słońce.
Zobaczcie, jak się psy cieszą, nie?
No.
Muzyczka.
O, fajnie.
Zachód słońca.
I trochę ginu z tonikiem, proszę.
I troszkę ginu. I kto zaczyna? Kobiety zaczynają.
Kobieta już zaczęła.
Ja już zaczęłam.
Ona już zaczęła.
Ty już zaczęłaś?
Ty już ostatni jesteś.
My żeśmy tam za winklem dali.
<laughs>
Aha, dobra, to teraz ja. Zdrówko.
Fajne te kutry, nie? Fajne pod nagrywanie, nie? Bo tam macie te wyspy. Tam widzicie, tam daleko, tam na horyzoncie?
Tak, to jest chyba ten.
To jest tam, gdzie wy jedziecie, nie?
Jutro.
A tam miasto. Przepiękne, nie?
Tak jest.
To Lejla, chodź. A ja sobie tu komórkę zostawię u gościa na łodzi. Dobrze, że tu zaparkował, to mam gdzie zostawić telefon. A, ja mam niedługo taksówkę. Za godzinę. Każę mu czekać, w sensie zapłacę i będzie czekał. O. <laughs> Zapalniczka mi się zepsuła jedynie, nie mam czym odpalić papierosa. Everywhere we can see. To jest fajna loża.
Okej.
Możecie sobie przejść tutaj. Tu kiedyś było duże jezioro.
No.
Oni je zasypali i teraz one mi mówią, że one tu mają dużo ryb, bo ich nikt nie wyłapał i że normalnie są takie ryby duże, nie?
A, tutaj.
Wracamy, bo już mam taksówkę na lotnisko, a jeszcze tam mam z godzinę pakowania. Dobra,
Tak, idziemy pomagać pakować.
jedziemy pomagać pakować, no.
Tak jest.
No i mamy jeszcze te. 你记得吗？
啊，知道。
记得。Leila。
拿去杀来吃。
对，你记得的，这是他小孩子的，两个，两个是小孩子他的。
两个，多多。
No.
好了吗？
Jeszcze Chińczyka spotkałem.
Płacić.
Ile czasu potrzeba, żeby się nauczyć języka chińskiego?
A tam płaci.
Myślę, rok czasu, żeby komunikatywnie rozmawiać w prostych sprawach. To rok czasu starczy, na pewno. Jak każdy inny język. Jak go poznasz, to jest łatwym językiem do nauki. Okej, buy, buy. Buy more. Three, don't ask me, just buy. O, a tu jest nasz Chińczyk, który kiedyś miał Lejla. Czy tam jego kolega miał. Hello.
Hello.
Co, Lejla? Nie gryź tu się z psami czasem.
A już do nas się przyzwyczaił.
Tak. Krecik jest nasz.
Tak.
Krecik jest tam.
Krecik jest sprzedany.
Jest nasz.
Bierzcie, zabieraj.
Wcześniej się bał do nas podchodzić, teraz już na legalu do nas podchodzi.
No zobacz, jak czarny tam też jest mały.
Tak samo ten. Jak się nazywa?
To jest ich kiełbasa. Grawitacyjnie napełniona. No to nie jest tak jak nasza słodka. Tutaj ryby mają suszone w koszu.
នោះតា40000តាមទៅ1គីឡូ2
40000 អានោះ1គីឡូទៀតជើងទៀត60000 60000 អានេះអំ 72000 ទិញពីស្ងោសុប
គិតលុយ ជា ដុល្លារ 60000 72000 72000
A to jest, żeby muchy nie latały, to to odgania muchy. Jak wiatrak z czymś. <laughs> Chyba mają mięso nabite. Dobra, jedziemy do domu, bo już u mnie taksówka czeka.
No to let's go.
Dobra, pokupowane. Psy się nie pogryzły. Dobra. Niech dziewczyny zabierają, Lejla siądzie. Wszystko jest wyważone. Słuchajcie, i tak wjeżdża nam pepperoni, którą robię i zaraz jadę do Chin. Lecę. A jeszcze pepperoni, jeszcze jedną pizzę zrobię. Jako że pepperoni na wypasie, to też trochę oliwek, grzybków jest dorzucone. Druga pizza na bekonie, mocno na bekonie, dużo mięsa, nie żałujemy. Bekon. Oczywiście jeszcze wjechała bazylia, więc tak to się prezentuje. Później jeszcze na stole zrobimy zdjęcie. I tu wjeżdża nasza druga pizza na boczku. Także mamy dwie pepperoni i boczek. No i dobra, mamy to. Niech lekko stężeje. Bo ta już stężała, a to nie stężeje. Muszę zobaczyć, co na sali się dzieje.
Teraz zastanawiam.
I na koniec Adam zrobił pizzę.
Dobra. I mamy to na stole, proszę Państwa. Są z nami. Jak wy się tam nazywa ta?
Ty już trzeci raz pytasz. Apetyt na podróż.
Jak się nazywa ta?
Apetyt na pizzę. Dobra, to jedźcie.
Apetyt na pizzę.
O, dokładnie, apetyt na...
To jedźcie, no. Jedziemy, jedziemy, we go. No, bye bye. Lejla, stop. Stop, stop, nie jedziesz. Nie jedziesz, pan wróci. No to przygodę trzeba zacząć, jedziemy. No, mamy autostradę, jedziemy na tym ETC, czyli na tym sygnale.
Kurde, takich kolejek na lotnisku to ja się nie spodziewałem, tak kiedyś nie było. Zobaczcie, ilu ludzi. Dobra, mam już kartę pokładową, troszeczkę to trwało, ale mam i lecimy na Szanghaj. Tak wygląda lotnisko z zewnątrz, trochę ludzi. Tak jak to kiedyś było, nie? Oczywiście, jak ktoś by mnie szukał na jakimkolwiek lotnisku, pamiętajcie, smoking area, czyli miejsce, gdzie spędzam najwięcej czasu. Ale ludzi wywiało, wszyscy się odprawili, skończyły się te tłumy i jedziemy na górę. Gdzie jest specjalna oferta na lotnisku na Versace dla mężczyzn, więc sobie kupię 51 dolarów z 69. Bierzemy, żeby ładnie pachnieć, bo sobie nic nie wziąłem. Tak to tutaj się prezentuje, idziemy do kasy. Będę wracał, coś dla Strajla kupię, a na razie dla siebie. No to wsiadamy, kierunek Szanghaj.